Siemanko, witam wszystkich serdecznie. Dawno nie rzucałem żadnego filmu. Dawno żeśmy nie jeździli na ryby. Miał być film z Norwegii, niestety nie udało się nam wyjechać, bo zamknęli granicę, znaczy nie zamknęli granicy, ale wprowadzili kwarantannę. Więc wybraliśmy się znów do Szwecji. Jesteśmy w innym domku, ale w tej samej okolicy, co parę miesięcy temu. Okolica wygląda tak. Do wody mamy pięćdziesiąt metrów, jest pomost, rozłożymy sobie pontonik. Tak wygląda domek. Pokażę Wam w środku. Troszkę większy niż poprzednio.
Właśnie jestem u góry.
No, Ela jest u góry. Kuchnia, salon, łazienka. No całkiem fajnie, całkiem przyjemnie. Jest nawet pralka. Powiem Ci, że domek całkiem niezły.
No właśnie u góry jest fajnie.
U góry jest co, sypialnia?
Jest sypialnia, no.
I u góry dwie sypialnie. W sumie domek na cztery osoby. Nas jest dwójka. Sypialnia jedna. O, jedna sypialnia z piętrowym łóżkiem mała. I druga sypialnia duża. No fajnie, fajnie.
To nie wiem, jak szafę otwierać. Są jakieś klucze, to...
Całkiem nieźle. Całkiem nieźle. Dobra, idziemy się pomału ro- A, walnąłem nisko.
Tu wrzuciłam... Też walnęłam. Tu wrzuciłam klucz do domku.
Dobra. Dobra, idziemy się rozpakowywać. I za chwilę rozpakujemy się, zjemy coś. I będziemy startować na wodę. Kurde, już nie możemy się doczekać. Mam nadzieję, że ryby będą brały, tak jak parę miesięcy temu. No, jak rozpakujemy cały ten barłok i, i lecimy na wodę. O, dobra, jesteśmy.
Cześć.
O Jezu, zmachałem się. Taszcząc ponton napompowaliśmy. Za tym domem jest nasz mały domek. Także do wody mamy rzut beretem. Tutaj jest jedna przystań, gdzie można cumować łódkę. Za krzakami mamy drugą. Zrzucamy ponton na wodę. No jak na razie jest puściutko, no fajnie pusto. Jedziemy, zobaczymy, czy coś się będzie działo.
Nie.
<laughs> Czy będą brać ryby. Na początek założyliśmy
Standardowy.
standardowo blachy dwudziestosześciogramowe. Ostatnio ładowały w nie całkiem nieźle. Wędki mamy, węglówki. Taka nazwa, Sensa Trip z Decathlona, dziewiątki. Super się sprawdzają, naprawdę za dwie stówki wędka jest full wypas. Nie trzeba mieć sprzętu za tysiące, żeby łowić ryby. No i lecimy na wodę. Lecimy na wodę, będziemy mieć jakieś brania, to, to na pewno coś będzie na filmie.
A, dopłynęliśmy do pierwszej miejscówki. Rzucamy na te blachy na płytkiej wodzie. Kurde, strasznie dużo meduz jest wszędzie. Taka ciepła woda. Rzucamy, rzucamy i na razie nic nie dziabie. Musimy to przenieść na głębszą wodę. Albo zmienić przynętę. Albo miejsce. O, o siedzi pierwsza rybka. Jest, wydubałem z glonów. <laughs> O, siedzi, siedzi, włazi w te glony. Chyba że to nie ryba. Jest, wchodzi w te glony. Uuu, jakieś maleństwo. Al... O, ho, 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 ho. Powiem wam, że... No jest, maluszek. Jest pierwszy maluszek tego, znaczy nie tego roku, bo już raz byliśmy. Tego wyjazdu. Kurde, strasznie dużo glonów jest na tych płytszych wodach. Dobra, świrze. Podpiąłeś się tak jakoś za dół. O, nie wyciągnęliśmy sobie tych kleszczy.
Idziemy ci?
Już wyciągłem. O, poszedł. No i pierwszy maluch. Jest pierwszy kontakt z rybą. Co prawda malutka. Wydłubana z glonów. No ale jak jest jedna, to jest i więcej. Podobno, ała, wziąłem sobie palucha. O, i siedzi druga rybka. Zobaczymy, co to za maleństwo. O, też maluszek. Założyliśmy, próbowaliśmy gumy, blachy. Jesteśmy na płyciźnie, więc rzucamy znowu blachą. Mały, mały, mały. Ale zobacz, może założymy. Co masz? Siedzi?
Luna.
Glona? Skosił się taki maluch. Chociaż na kolację może być.
No walczy, walczy, waleczny.
Ale no, nie?
Co? No, taki dość ciemny, nie? Także kolację już mamy. Znaczy jeszcze nie mamy, bo zaraz może uciec. Nie jest ani za duży, ani za mały. Skubany, ale walczy. Nie chce, nie chce, nie chce iść. Zobaczcie, jak chodzi po wierzchu. A. Skurczybyk.
To centymetr.
Skubany, no. A sobie wezmę chwytak. Taka bestyjka. Taka bestyjka. A, stój, stój, stój. Może nie stój. Się nie wierzgaj. O, taki. Jakieś sześćdziesiątak na kolację jak złoto. Bierzemy go?
A, już? Tak szybko? No dobra.
No mieliśmy wziąć dzisiaj rybę, więc, więc bierzemy rybę na kolację.
No to co? A nagrywasz to?
Dzisiaj, no oczywiście, dzisiaj, dzisiaj nie ma no kill, znaczy dzisiaj jest no kill, bo jednego wypuściliśmy, ale jak zjemy za cały wyjazd może dwa, trzy szczupaki, to myślę, że się nic nie stanie. Także ten idzie do wora. A, jest trzecia rybka. Uuu, eli ładny szczupaczek siedzi. A, widzicie te skoki?
Ja mam koło
Ale jest drobnicy pod nami.
Pod słońce, drobnicę.
O, świruje. Dobra, ty nie pójdziesz, już mamy kolację, nie pójdziesz na patelnię. Zobaczcie, wow. Ło, zeżar, popatrz. Guma piętnaście centymetrów. Ach, ja pierdzielę.
Ale fi... Nie słyszę.
Obrony.
Tak? To masz chyba większego. Będzie skakał. Chodź, chodź, chodź. Chodź, bo kolację już mamy. No ładnie zjadł. No, to nie wyjmę. Za słabe. Może mnie nie pogryziesz, co? Ja, skubany.
Nie wiem, pod którą stronę.
Czekaj, muszę go oddziać. O! Dobra. O, bestia. Taki szczupak. O. Już się nie szarp. O, shit. To weszło ci w glony?
No. Tak mam wodę. On tak, tak, tak jest.
No dobrze, no tak ma być, jak wybiera. Dobra, jest trzecia rybka. I co mam zrobić?
Tak płynąć bo zapewne na samą stronę.
Czekaj, muszę kotwicę zrobić. O, nie zniesie nas? Okej, muszę kotwicę rzucić. Co z... Taki?
O, akurat tak.
Uuu, ładny.
Nie no.
Ładny szczupaczek. Z osiemdziesiątka. O kurde. Dobra, no nie rzucam, nagrywam. Dużo zielska jest. Wchodzą strasznie w zielsko. Żeby był fotogeniczny.
Te włosy.
Uważaj, żeby ci się nie wbiło w rękę, wiesz, jak ci ten... Tak jest zahaczony, tak ledwo, ledwo, powiem ci.
No właśnie nie widzę.
Nie, chyć sobie, nie musisz tego, chyć sobie za blachę.
Boję się. Dlaczego?
Ale poluzuj sobie, nie możesz tak... No dobra, poluzuj sobie, bo teraz jak puścisz blachę, to ci poleci. Widzisz, masz naciągniętą wędkę jak proce.
<laughs> Nie daję za wygraną. No nie ma lekko, nie, nie. No naprawdę leciutko siedzi. Uważaj, żeby... No. Zegnij sobie to takie ten, ten zadzior, o, przygnij se go i teraz dopiero. Przygnij sobie ten zadzior, bo on ci się wbija. O, o.
Ja, przyginam.
No jeszcze troszkę już wyjdzie. No i pójdź sobie. No pokaż go ładnie. O, piękna rybka. No, siedemdziesiątka. Leci do wody.
Czekaj, smrodzi.
O, poszedł. Zmęczony, ale poszedł. On cię bardziej wymęczył? A jest tutaj, nie wiem czy widać, jakiś metr i później zielsko. Tam mamy dwuteczka, przegłębienie, wypłycenie. O, rzucamy dalej, no co? O, ale ja już nie porzucam. Nie tą gumą. Zobaczcie, poszedł ogonek. Kurde, fajna była tamta, dość łowna z tamtego roku.
Co jest? Nie, ta wędka.
Chcesz tą? Ela złowiła kolejną ładną rybkę. Czy w kotwicę nie weszła? No nie są jakieś ogromne. siedemdziesiąt.
No. To wyciągnąć.
Się nas wiatr obrócił i nie mogę cię uchwycić.
Hmm?
Zasłaniasz mi rybę. <laughs>
Aj, przepraszam.
Ale medus.
No ślicznie. Nie wiem, czy nie kombinerki, chociaż kombinerki są mocniejsze, wiesz.
Ale nie wiem, gdzie są kombinerki.
Tutaj są. Ładny kolor ma od, od góry. No ładnie się wbił. No to <laughs> poszedł do wody. Popłynął. Dobra, która to rybka?
Czwarta.
Czwarta.
Licząc meduzą piątą.
No, jeszcze złapaliśmy meduzę i co? Jeszcze jakąś taką małą. Jakiś taki mały przyłów. To jest szósta ryba, ale zobaczcie, jaki dogryziony. O, chodź, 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 chodź. On się zawziął to do góry. Fu. O, ale pieru. O, ho, ho, ho. Ten troszkę mocniejszy. Troszkę większy niż tamten. Ale ma bestika. O, grubasek. O, się będzie szarpał. O, fu, fu, ale słona. Ale mamucy.
Ładne.
O, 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 o. Cykniesz mi, o nie cykniesz mi zdjęcia.
O kurde! No zobaczcie. To jest piękny wyżarty. O, ale szczupaczor. O, płyń. O, ten był grubas. Siedzą, siedzą, chodzą, kurczę, na tych małych rybach żerują. No i skusił się. Tyle rzucania w tym miejscu. Aż się mi wędka wyplątała. Skusiła się jakaś większa sztuka.
Trzymasz blachę?
Na blachę, tak. Na blachę.
Dzisiaj prawie, ja dzisiaj prawie cały dzień łowiłam.
I to tą srebrną. Nawet myślałem, że mam tą okoniowatą założoną, ale to taką uklejowatą. Dobra, ładujemy dalej, no. Może kurczę w końcu zaczną żerować, no. Wypłynęliśmy dzisiaj o godzinie jedenastej na ryby. <laughs> Musieliśmy się wyspać. O, glony straszą. Także pora na ryby taka średnia. No ale może pod wieczór. Myślę jest to, że jak się złapie glona, to z ryby nie złapiemy. Boją się szczupaki tych glonów.
Bo to leje.
No kropi, no kropi, ale za chwilę kurczę przejdzie. Słońce świeci, kropi. Byle ryby brały.
Dobra,
Na razie glony. Ale w maju mieliśmy tak, że dużo szczupaków wychodziło za blachą, za gumą, przychodziło do samej łódki. Teraz nie widziałem ani jednego. Ani jednego, żeby oprowadzał przynętę do łódki. Albo atakują od razu daleko, albo nie atakują w ogóle. Glony straszą.
Mhm.
Siedzi kolejna rybka. Myślałem, że jakaś mizerna, ale jednak nie. Zobaczcie. A, piękny garbusek. Może się nie odepnie. No, nie świruje. Weźmiemy go do łódki. O, piękny garbus. Ładnie się zawdział.
Jest piękna rybeczka. Około czterdziestu centymetrów albo ponad. Co? No, możemy go zmierzyć. O, no nie świruj, nie świruj. O Jezu. O, ale świruje. Dobra, zmierz go tutaj. No, czterdzieści. To mam patelniowy okoń.
A jak?
E, braliśmy wczoraj szczupaczka i okonka jednego. Chociaż ciężko tutaj złapać okonia.
Mamy po jeden.
Co?
Mamy po jeden.
Po jeden.
Miałam ci dzisiaj pobić, bo nam zamiast na kciuki. A na razie
Co, możemy go wziąć na patelnię jak chcesz, czy nie? Zrobimy tamte. Nie, wypuszczamy, dobra. Idzie rybka do wody. O, poszedł, poszedł, poszedł do wody. Trzecia rybka.
trzecia.